The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now, the coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree. From the cocoa palm family. There are so many uses of the coconut tree. You can build a bigger house for the family. All you need is to find the coconut man. If he cuts the tree, he gets the fruits free. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree. From the cocoa palm family.
You are now tuned in to 66.6 KILL Radio.
Fucking place me, I don't need you motherfuckers. I'ma get it on my own before I get on your production. 'Cause you fucking pieces of shit don't show no motherfucking love to me. I see right through your guys, you trying hard, but you can't run from me. See me standing here, but you won't come inside. You see me and you fear the thoughts inside of your own fucking mind. You see me standing here, but you won't come inside. You see me and you fear the thoughts inside of your own fucking mind. Balance me between the beams, my life is slipping through the seams. Alive, but don't know what it means. My mind is not producing dreams. Production scenes across the seas, American soldiers on the street, and I cannot help but to see I live the opposite of greed. Standing here, but you won't come inside. You see me and you fear the thoughts inside of your own fucking mind. You see me standing clear, bitch, I'ma let you die. You'll never fucking hear from me until the dust consume your life.
Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teścia. Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia. Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teścia. Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia. 19 lat, co niedziela u fryzjera, burdel mam w DM-ach, każda pisze Włodarheja.
Potem bierze zjeba, chciała poczuć światła lata, głupia sraka. Crazy Włodar woli wielka klata. Ułożyłem w głowie wielki plan, wielki plan. To ledziaka se zamienię na X5. Za mną zawsze stoi Max, gdy na klatę biorę Max. A ty kurewko się patrz, jaki Włodar robi wjazd, robi wjazd. Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata. Się jeszcze nie wpierdoliłem na teścia. Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia. Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata. Się jeszcze nie wpierdoliłem na teścia. Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia. Wielki ciężar, widać, kable, dużo białka, pyszne, smaczne. Wjeżdża pancio, zawsze z maksem, co mu niepotrzebny kastet. Bo jak ci wysunie na cytrynę, typie zaśniesz. Buchnie ci na lampę, tak że lamusie zgaśniesz. Robię to z braciakiem, wy flety róbcie miejsca. Mówią na mnie Włodara, tak kurwa się wjeżdża. Się wjeżdża. Się wjeżdża, się wjeżdża. Się wjeżdża. Się wjeżdża, się wjeżdża.
Na salonach dzieła sztuki, nie ma suki drugiej takiej jak ty. Tutaj tylko nie ma skruchy, zeta wody, no i 200 kafli. Światło odbija czarny marmur, w powietrzu zapach palisandru. Już znam na pamięć to miejsce, to jest chyba jakiś absurd. Dobra, jesteś 10 na 10, ja chciałem ciebie u siebie, ty chciałaś, co? Zostać, śmigamy 7 po mieście, na oknie rysujesz serce jak ręce. Jointa, łapiemy zimne powietrze, chcemy od życia coś więcej niż to co los da, ona mnie łapie za rękę, mówi uważaj na jezdnię, robi się mokro. Dzisiaj nie usnę, próbuję zapełnić czymkolwiek tą pustkę. Mam pełen bagaż doświadczeń, cały wypchany w gotówce. My wchodzimy to na sto, odkładamy coś na bok, no i znowu witam rok, miasto. Zawijamy sos, potem zawijamy stąd i idziemy dalej po
Ja się nie pytam, czy mogę, tylko biorę se co chcę. Miałem dostać krzyż na drogę, a oni skreślili mnie. Mam sporo na mojej głowie, wokół pieniądze i stres. Ona ma futro z norek, ale zaraz ściągnie je. Ja się nie pytam, czy mogę, tylko biorę se co chcę. Miałem dostać krzyż na drogę, a oni skreślili mnie. Mam sporo na mojej głowie, wokół pieniądze i stres. Ona ma futro z norek, ale zaraz ściągnie je.
Siedzę przy rumie, przy dobrym. Przyzwyczajenie, jestem wygodny. Mam apetyt nawet gdy nie jestem głodny. A kiedy trzeba, mocno jebie te komforty. Robię płytę, palę blanta, gapię się w wygaszacz. Nie patrzę na przelewy, bo mi głowę to wywraca. Na lewą stronę, dla tych, co pomogli, mój dom twoim domem, przyjacielu. Mi kasa jest tu kasa. Potrzebna ci kasa, bracie, jest tu kasa. Potrzebna ci praca, bracie, jest tu praca. Niepotrzebne mieć tu kaca. Chyba że za sukcesy to butelki to obracam. Duże hausty biorę, no bo jestem duży. Krótka piłka suko, bo nie lubię dużyzn. Kiedy diabeł się uśmiecha, Maryi na moich żebrach płyną łzy.
Ja się nie pytam, czy mogę, tylko biorę se co chcę. Miałem dostać.